Tu, tu, tu. Siemano. Mamy rano. <laughs> Jak to Szokał mówi, pozdrawiamy. Może bije. Dzisiaj co? Jedziemy kończyć poprzeczniaki. W końcu.
Nie wiesz na świadka, kumpla.
Czekajcie. To nie jest ważne. Jedziemy kończyć poprzeczniaki. Bo wtedy nie skończyłem. No, myślałem, że skończę, ale jednak wyszły inne prace niż... I to wtedy były przymrozki i w ogóle. A dzisiaj mamy 14 grudnia, także skończymy to. No i tak to wygląda. Tak jak wiem, szyba upieprzona jest, ale to przyjdą nowe. W ogóle będzie ten cały bok tu, że będzie prosto i będzie mogła jeszcze jedna osoba jeździć ze mną. Będzie chciała czy coś, także będzie dobrze. <laughs> Tu jest pług, dobra, to ja tu go będę przyczepiał. Dobra. To tutaj. Dobra, trzeba zakręcić. Ale na razie wezmę jakąś tą jeszcze podkładkę. Aby tu tylko, żeby nie wyskoczył. O. Dobra. Dokręcamy. Dobra. Pług już mamy podczepiony i przykręcony. Czy tu. Dzisiaj go sobie wyczyszczę to wszystko. Bo już... Oła! Oddaj palec. Dobra. Widzicie, że brudny trochę. O, tu mam to, szukałem tego. Weźmiemy. Dobra, podniesiemy pług. Podniesiemy. No, żeby to trzymało. Kurde. Dobra.
Dobra, tyle starczy. To obciążenie. Dobra, jakiś shade. To tak miałem. Dobra, ułożone. Dobra. Dobra, jedziemy na pole. Zakładam kamerę na głowę i pokażę wam, jak ja kończę poprzeczniaki bez wstecznego biegu, bo jeszcze no niestety coś tam, jak chcę włączyć wsteczny, to wpierdziela się czwórka, nie wiadomo, może coś jest krzywe, może ten cały nie drut, tylko płaskownik tam taki jest od biegów, co wchodzi i będziemy musieli go wyklepać i będzie dobrze, także no. Tu zaczynamy. Dobra. Damy sobie jedynką. Dobra. Jak widzicie, dosyć ładnie jest porane. No i tak w koło sobie będę jeździł, bo inaczej to nie da rady. A trzeba jakoś to załatwić. Znaczy to nie jest trudne, ale wiecie. Na wiosnę będę miał mniej roboty. Sobie od razu brodami wjadę, pym, pym i siejemy.
Ale dzisiaj jest cieplej niż wtedy orałem. Wtedy było koło zera, dzisiaj jest plus 3.